Witam Was serdecznie dzisiaj, moi drodzy. Uporałem się właśnie w tej chwili z urządzeniem D C P dziewięćdziesiąt dwadzieścia C D W. O ile dobrze kojarzę, jest to urządzeniem kolorowe, laserowe firmy Brother. Domeną tego urządzenia, bo już nie ma tego na rynku i bardzo, bardzo wielu użytkowników ubolewa. Tanie tonery, komplet sto dziewiętnaście złotych zamienników na około dwa i pół trzy tysiące kartek, bębny światłoczułe też miał, miały cykl iluś tych tonerów, także eksploatacyjnie bardzo tanie urządzenie. To urządzenie do mnie trafiło, aż się wstyd przyznać, chyba z miesiąc temu, ale byłem obłożony pracą, dopiero w dniu dzisiejszym udało mi się ją zrobić. A co było, to zobaczcie, to jest wałek grzejny, który po prostu był podarty. Mało tego, zamawiałem go dwa albo trzykrotnie, jutro przyjdą chyba następne, z uwagi na to, że sprzedawca nie chciał mi tego wysłać albo po prostu zapomniał. Wygrzebanie z modułu fusera, czyli z pieca tego wałka i wymiana, no trwała może z godzinę jeszcze z dobrym telefonem z Michałem, ale udało się to zrobić w końcu. Mam nadzieję, że klient będzie zadowolony, bo już naprawdę krzywo na mnie patrzał, ale z uwagi na brak czasu, no nie mogłem tego zrobić. Dlaczego chciałem Wam ją pokazać? Bo jeszcze na kanale dziewięćdziesiąt dwadzieścia nie miałem. Zobaczcie to urządzenie po bardzo dużych cyklach. Wygląda w ten sposób. Nowsze urządzenia Brothera kolorowe również są podobne. To są cztery kasety z tonerami. Każdy ten toner wymienia się osobno. Starcza na około tysiąc pięćset kolor, trzy tysiące kartek, może dwa i pół tysiąca kartek zrobimy z czarnego. Moduły bębna też są wymienne. Urządzenie dość niewielkie. Wszystkie nowsze urządzenia Brothera, też z serii laserowej, z tej D C P, ale już z serii L trzydzieści, podobnie wyglądają. W tym urządzeniu ten cały wałek zapiekający, ten cały wałek grzejący, zauważcie, był wydarty całkowicie, dlatego powodował dość liczne zacięcia, zacięcia i różne tego typu yy, defekty. Ja spróbuję wydrukować wydruk testowy. Mam nadzieję, że to się wszystko po tej mojej naprawie yy, będzie, będzie poprawne. Przede wszystkim wydruk testowy. OK. I zobaczmy, jaki będzie efekt tych wszystkich cykli naprawczych. Urządzenie dość kompaktowe. Ja też bardzo żałuję, że, że nie ma już ich na rynku. Z drugiej ręki można coś takiego zakupić. Może ja podświetlę, bo tę lampę gdzieś zabrałem, ale już naprawdę nie ma, nie ma. I one kosztowały w granicach, jak pamiętam, od tysiąca trzystu złotych, później wzrosły dość, dość wysoko, jeżeli chodzi o cenę. Z uwagi na to, że ginęły z rynku i, i tam, gdzie były, to te urządzenia po prostu z automatu robiły się droższe. Teraz spróbowałem tą kartkę testową wydrukować, ale dajcie jej chwilę. Niech nagrzeje, nie nagrzeje i bo to jest pierwsze uruchomienie po tej całej procedurze wymiany właśnie tego, tego właśnie wałka, który nam tu kolidował. Z tego, z tego tu objawu, słuchajcie, wynika, że coś mogło tutaj nam wpaść i rozedrzeć właśnie tą grzałkę, że ona jest akurat no, w takiej kondycji, a nie innej.
Miejmy nadzieję, że to była sprawa losowa, już nikt nie będzie nagminnie tego robił. Dobra, jest, mamy, słuchajcie. To jest wydruk po wymianie, po naprawie, po remoncie fusera w urządzeniu D C P dziewięćdziesiąt dwadzieścia. Czyli jeżeli posiadacie tego typu urządzenie, moi drodzy, to nie załamujcie się, bo mimo tego, że dość bar-, jedną z najważniejszych rzeczy, jaką jest w drukarkach laserowych, czyli ten piec, który zapieka ten cały proszek na papierze, można to około stu złotych, o ile dobrze pamiętam, kosztował, wymienić i urządzenie będzie drukować dalej. I ja się bardzo, bardzo, nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że to urządzenie w końcu wyjdzie ode mnie sprawne. Także myślę, że naprawa była, y, naprawa była nie za, nie za długa, ale nastało się to urządzenie dość długo. Sprawa rozdartego wałka u-, uważam za, za zakończoną w tym momencie. Dzwonię, można to odebrać i drukować dalej. Wydruk, powiem Wam szczerze, rewelacyjny. Tam są oczywiście zamienniki, które, które też stosuję i im dostarczam. Dziękuję za atencję, łapka do góry, suba dajcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja uciekam do dalszych napraw, bo jest ich tu jeszcze bardzo dużo, ale chociaż mi to zejdzie z głowy. Dziękuję, dziękuję, do zobaczenia w kolejnych dniach. Dzięki, cześć.